I bardzo cieszę się, że mówię po mecenasie Wielińskim, ponieważ poniekąd e, mój temat może trochę uzupełniać to, o czym, o czym on mówił. E, dlatego, że chociaż jest sformułowany w taki bardziej ogólny sposób, e, to e, jakby taką, e, taką, takim impulsem do, do powiedzenia o tym jest sprawa, którą zajmowaliśmy się w kancelarii z kolegami, którzy zresztą tutaj w części siedzą na, te, na tej sali, i która dotyczyła, dotyczyła właśnie utworu architektonicznego. Tam akurat nie było dużej wątpliwości, że utwór będzie chroniony prawem autorskim, zdecydowanie wyróżniał się spośród innych utworów tego, tego typu. Co więcej, prze, przesądziliśmy raczej, co zresztą nadaje się na całkiem odrębną opowieść, że autorskie prawa majątkowe do tego utworu nigdy nie przysługiwały jego twórcy, ponieważ na gruncie obowiązujących w momencie jego stworzenia przepisów ustawy z pięćdziesiątego drugiego roku nabyła je z mocy prawa jednostka gospodarki uspołecznionej, która twórcę zatrudniała. Do, sprawa dotyczyła właśnie budynku o charakterze użytkowym i ujawnił się w tej sprawie w, w, w sytuacji, kiedy nasz klient jakby wszedł w posiadanie tego budynku i e, chciał wykonać jego e, pewną przebudowę, modernizację ze względu na e, zarówno takie potrzeby no, bardzo obiektywne, bo po prostu obiekt był w złym stanie, ale również ze względu na takie potrzeby funkcjonalne, które, no, których nie musielibyśmy nazwać koniecznymi. No i pojawi, uaktywnił się jedyny spadkobierca tego, tego twórcy. My, tak jak mówię, mówiłem, raczej przesądziliśmy, że prawa autorskie majątkowe wraz z prawem do wykonywania praw zależnych nie przysługują już, nie przysługiwały twórcy w momencie śmierci, ale pojawił się oczywiście problem autorskich praw osobistych, a konkretnie prawa do integralności utworu. Kilka takich całkowitych banałów na początek. Oczywiście wszyscy wiemy, że po śmierci twórcy autorskie prawa osobiste wciąż pozostają chronione, tak? Tego wymaga konwencja berneńska. To jest wysłowione w artykule szesnastym prawa autorskiego i doprecyzowane w artykule siedemdziesiątym ósmym ustępy dwa do cztery. I chociaż generalnie umawialiśmy się, że będziemy mówić o kwestiach praktycznych, to myślę, że trzeba zacząć akurat w tym przypadku od jednego bardzo istotnego problemu teoretycznego. No otóż autorskie prawa osobiste, no raczej nie ulega wątpliwości, że stanowią prawa podmiotowe o charakterze bezwzględnym i osobistym, tak? Wobec czego Trochę z perspektywy teorii prawa cywilnego trudno wytłumaczyć to, co się dzieje z nimi po śmierci twórcy, tak? No bo prawo podmiotowe istnieje, jak jest jakiś podmiot, któremu to prawo podmiotowe przysługuje, tak? No, po, po śmierci podmiotowość gaśnie, tak? W związku z czym pytanie, co z tymi autorskimi prawami osobistymi. Co więcej, są to prawa osobiste, a zatem nie podlegają dziedziczeniu, no bo dziedziczeniu w skład spadku wchodzą prawa majątkowe zgodnie z przepisami prawa spadkowego. I e, oczywiście doktryna próbuje sobie radzić z tym na bardzo różne sposoby, tam wymyślając koncepcję od odpodmiotowionego prawa podmiotowego, tak, przez e, jakieś fikcje prawne, że twórca jednak jeszcze żyje, no, mimo że nie żyje, tak, e, aż po e, takie stanowisko, że te prawa twórcy gasną w momencie jego śmierci i powstają e, inne prawa, e, jakby odpowiadające e, mniej więcej treść, ich, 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 ich treści w, w sferze tych osób, które są uprawnione do wykonywania praw osobistych po śmierci twórcy. No i chociaż jest to problem teoretyczny, to on ma dosyć mocne implikacje praktyczne, tym bardziej, że orzecznictwo na, na ten temat wcale nie jest jakoś super rozbudowane, o czym będę mówił za chwilkę. Artykuł siedemdziesiąt osiem, ustęp dwa do cztery prawa autorskiego to y, wszyscy, którzy uczyliśmy się kiedykolwiek prawa własności intelektualnej, na pewno ten przepis znamy. E, zgodnie z tym przepisem po pierwsze regulowana jest, regulowana jest to, co dzieje się z możliwością występowania z roszczeniami o ochronę autorskich praw osobistych, ale po drugie również, co dzieje się z możliwością wykonywania tych praw osobistych. E, oczywiście wszystkie te sytuacje, które tutaj mamy wymienione, twórca może mortis causa swoim oświadczeniem woli, jakimś dowolnej formie wyrażonym, e, zmodyfikować, no ale, ale sytuacja, e, sytuacja wygląda tak, jak wygląda, jeżeli, e, jeżeli nic takiego nie zrobi. No i kilka, kilka takich uwag praktycznych na gruncie tych, e, tych przepisów. Pierwsza taka banalna, banalna uwaga, na pewno musimy odróżnić te dwie, dwie sytuacje, czyli uprawnienie do ochrony praw osobistych, czyli tego, tego występowania z powództwem o ochronę praw osobistych i uprawnienie do wykonywania praw osobistych, a więc na przykład do wyrażania zgody na ingerencję w integralność utworu, na decydowanie o atrybucji utworu i tak dalej, i tak dalej. Druga uwaga wiąże się z tym problemem teoretycznym, na który zwracałem uwagę. Czyli co jeżeli, co jeżeli Ten uprawniony do wykonywania praw osobistych po śmierci twórcy ma trochę inne interesy i trochę inną wolę niż miał twórca przed śmiercią. W szczególności w sytuacji, w której twórca wyrażał tę wolę, no ale również w sytuacji, kiedy tej woli nie wyrażał, ale można by z jak pewnym prawdopodobieństwem uznać, że taką wolę by miał. I tutaj oczywiście jest ważne, czy, czy wychodzimy z założenia, że to właśnie jest jakieś wykonywanie odpodmiotowionych praw podmiotowych, czy z kolei wykonywanie własnych praw, własnych praw tego uprawnionego z siedemdziesiąt osiem ustęp dwa do cztery. Kolejny problem, artykuł siedemdziesiąt osiem ustęp dwa wydaje się bardzo prosty, tak? Każdy z nas wie, kim jest małżonek zstępny i tak dalej, i tak dalej, bo każdy z nas musiał zdać prawo rodzinne, tak? Ale kiedy wydawałoby się, że w zasadzie nie ma co interpretować specjalnie, ale problem pojawia się, kiedy właśnie tego małżonka zabraknie. Bo jak małżonka zabraknie, to pojawia nam się kategoria zstępnych i w przeciwieństwie do przepisów prawa spadkowego nie mamy tutaj żadnej sekwencyjności, tak, że nie wiem, że dzieci, a jak nie ma dzieci, to ich dzieci i tak dalej, i tak dalej. Czyli w zasadzie wszyscy wstępni, którzy żyją, są uprawnieni do wykonywania autorskich praw osobistych. Może nam się w pewnych sytuacjach zrobić z tego cała gromadka od dzieci przez wnuki aż po prawnuki, tak? I tak zresztą mieliśmy w naszej sytuacji. No i pojawia się problem, co jeżeli ta gromadka nie jest jednomyślna. No bo przecież im więcej tych osób tam będzie, tym większe prawdopodobieństwo, że będą miały różne zdania na temat tego, jak schedę swego przodka tutaj chronić, tak? I teraz w doktrynie mówi się generalnie, że, że jeśli chodzi o występowanie z roszczeniami o ochronę praw osobistych, to każdy z tych uprawnionych może występować, ale wykonywać powinni wspólnie. Skoro powinni wykonywać wspólnie, no to co jeżeli się nie zgodzą? Pytanie, czy możemy ewentualnie myśleć o stosowaniu analogii z artykułu dziewięć, dziewięć ustęp trzy prawa autorskiego, który reguluje sytuację współtwórców. Być może można, ale klientowi pewnie bym nie poradził w sytuacji, kiedy, kiedy, kiedy nie ma orzecznictwa, żeby olał tych wszystkich pozostałych, tak, i nie wiem, poszedł do sądu, tak, i, i, i może to jakoś tam zostanie rozstrzygnięte. Tym bardziej ten problem kolejności, tak, też można by mówić, że okej, może per analogiam przepisy prawa spadkowego, no ale tym bardziej, tak, no, no nie powiedziałbym, to już dzieci, dzieci okej, ale zostawmy wnuki i prawnuki. No i w końcu problem, co jeżeli nie ma osób bliskich, no bo przecież też może tak być, tych wymienionych w artykule siedemdziesiątym ósmym. Wtedy oczywiście jest ustęp czwarty, który mówi o uprawnieniu organizacji biurowego zarządu i stowarzyszenia twórców, ale tylko do występowania z powództwem o ochronę praw osobistych, a już nie do wykonywania praw osobistych. Czyli jeżeli nie ma tych bliskich, to w zasadzie nie ma kto nam udzielić tej zgody na przykład na ingerencję w utwór.
A ktoś nas może pozwać, konkretnie O Z Z na przykład. No i tutaj oczywiście, jeżeli wychodzimy z założenia, że prawa osobiste są prawami podmiotowymi i że można je wykonywać po śmierci twórcy, no to powstaje pytanie, czy można je również nadużyć w takim razie. Artykuł piąty oczywiście każdy z nas zna, pewnie jeden z pierwszych przepisów prawa cywilnego, jaki poznaliśmy podczas swojej edukacji prawniczej, więc może tylko kilka takich, powiedzmy, uwag z orzecznictwa. To, to też nie są jakieś super odkrywcze rzeczy, ale po pierwsze, artykuł piąty musimy traktować bardzo wyjątkowo, w szczególności jeżeli ustawodawca w jakiś inny sposób zabezpiecza interes osoby, która chciałaby się powołać na, na nadużycie prawa. To nie powinno się stosować piątki, tylko właśnie te przepisy szczególne. I po drugie, stosowanie piątki nie może prowadzić do pozbawienia znaczenia prawa podmiotowego. I to jest właśnie ta kwestia chyba, która się pojawiła w poprzednim wykładzie pod koniec. Tak? No, no, nie możemy powiedzieć, że prawo do wynagrodzenia jest zupełnie wyłączone. Tak? No, w pewnych sytuacjach może tak, jeżeli to wynika z okoliczności, ale na pewno nie, nie możemy z tego czynić generalnej zasady. No i oczywiście te, ta kwestia tych dwóch przesłanek, które doskonale znamy, może najbardziej na, na tej drugiej bym się skupił, czyli sprzeczności ze społeczno-gospodarczym przeznaczeniem bądź celem prawa. To jest przesłanka, która jest okładana często w doktrynie, że jak relikt socjalizmu i tak dalej. Trudno mi się zgodzić z tym, z, z tą konkluzją, bo jednak no to jest może nie tak nazwana, ale, ale, ale taka przesłanka istniała i w kodeksie zobowiązań z lat trzydziestych, tak? I istnieje w wielu e, ustawodawstwach Europy Zachodniej, odwołująca się do celu czy funkcji prawa podmiotowego. E, I wydaje się, że akurat w przypadku e, nadużycia autorskich praw osobistych to będzie bardzo istotna przesłanka. Kolejne pytanie, czy możemy zaaplikować w ogóle do praw własności intelektualnej, a w szczególności autorskich praw osobistych pięć K C? Chociaż pojawiają się takie pojedyncze głosy gdzieś tam w doktrynie, że może niekoniecznie, no to jednak zdecydowana większość doktryny, orzecznictwa twierdzi, że jak najbardziej tak. Nadużycie prawa to jest instytucja, którą można stosować do każdego prawa podmiotowego wynikającego z przepisów prawa materialnego prywatnego, tak? W związku z czym również na pewno do, do autorskich praw osobistych. To przesądzają również liczne orzeczenia, znaczy liczne, przynajmniej kilka zidentyfikowałem orzeczenia Sądu Apelacyjnego w Warszawie i Sądu Najwyższego. W szczególności takie nadużycie może polegać na nadużywaniu konkretnych roszczeń i to jest coś, co z kolei właśnie do prezentacji mecenasa Wielińskiego tutaj bardzo, myślę, koresponduje, no bo na przykład roszczenie o usunięcie skutków naruszenia, jeżeli jest wyjątkowo uciążliwe, uciążliwe dla pozwanego, a można by poprzestać na przykład na zadośćuczynieniu, jak najbardziej łapie się pod, pod nadużycie.
No i wreszcie taka kwestia, to, to jest jeszcze taki pogląd z lat siedemdziesiątych doktryn, doktrynalny, że nadużywanie autorskich praw osobistych może wystąpić tylko po śmierci twórcy, bo, bo póki służą one twórcy, to, to one mają charakter absolutny. Nie, myślę, że, że to jest za daleko idące. Jak najbardziej twórca również może wykonywać prawa w sposób sprzeczny z zasadami współżycia społecznego, czy sprzeczny z ich przeznaczeniem. Ale rzeczywiście powiedziałbym, że szczególnie, szczególnej doniosłości nabiera ta możliwość stosowania piątki właśnie po śmierci twórcy, kiedy pojawiają się te wszystkie podmioty uprawnione z, z różnymi interesami, różnymi celami. No i teraz kilka może już takich szczegółowych uwag do nadużycia autorskich praw osobistych. Po pierwsze, myślę, że dużo problemów, które wiążą się z nadużyciem prawa podmiotowego na gruncie autorskich praw osobistych, może wynikać z nieprzenaszalności czy niezbywalności praw osobistych. Bardzo często bowiem będą te problemy występować właśnie w relacji pomiędzy twórcą a nabywcą autorskich praw majątkowych, tudzież tam e, uprawnionym pierwotnie z autorskich praw majątkowych, czy też w relacji twórca-właściciel egzemplarza. Też myślę, że tutaj, e, tutaj to, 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 to jest bardzo istotne, szczególnie właśnie w kontekście takich egzemplarzy utworów, jak na przykład budynek. Tak? Druga uwaga, myślę, że super istotna e, będzie ta regulacja dotycząca nadużycia praw podmiotowych w, w kontekście wykonywania praw osobistych w stosunku do utworów właśnie o takim charakterze użytkowym. Architektura, reklama, e, myślę, nie wiem, pewnie ten problem byłby też z informatyką, gdyby nie to, że ustawodawca, w, czy unijny w zasadzie, no, w, wprost jakby usadowił integralność utworu informatycznego, tak programistycznego raczej w prawach majątkowych, a nie w osobistych, wyłącza, i nasz ustawodawca wyłączył ochronę prawami osobistymi. I dalej kwestie już bardzo szczegółowe. Myślę, że najbardziej podatnym autorskim prawem osobistym na nadużywanie będzie właśnie prawo do integralności utworu, które myślę, że szczególnie właśnie po śmierci twórcy może służyć jako taka wygodna podstawa do tego, by e, żądać jakiejś dodatkowej, dodatkowej gratyfikacji e, od e, na przykład właściciela tego obiektu. Tak? E, to, to jest ostatni slajd, więc już kończę. Tak? E, I tutaj myślę bardzo istotne jest to odwołanie się do tego społeczno-gospodarczego przeznaczenia prawa, no bo ono zostało akurat w przypadku autorskich praw osobistych dość wyraźnie wysłowione przez ustawodawcę. One mają chronić więź twórcy z utworem. Czyli jeżeli z negocjacji na przykład wynika nam, że temu zstępnemu jest wszystko jedno, co się stanie z tym utworem, może, możecie dobudować tam, nie wiem, wielkie różowe uszy do tego budynku, byle dostał jakieś, jakieś wynagrodzenie, no to myślę, że to jest coś, co by bardzo wskazywało na to, że mo- może dochodzić do, do nadużycia tego autorskiego prawa osobistego do integralności utworu. No ale można mówić o takich sytuacjach również w stosunku do innych praw. Nawet, nawet prawa do oznaczania utworu swoim, swoim nazwiskiem, w szczególności w sytuacji, kiedy na przykład, bo przecież wiemy, że chociaż niezbywalne są autorskie prawa osobiste, no to jednak często stanowią przedmiot obrotu gospodarczego w tym sensie, że no, stanowią przedmiot czynności prawnej, w, w ramach której twórca albo ten wykonujący prawa osobiste wyraża zgodę na przykład na jakąś ingerencję w prawa osobiste. No to tak, ta zgoda uchyla bezprawność, tak, jest, może być w zasadzie cofnięta, tak? No i, i coś takiego może mieć miejsce na przykład w sytuacji, kiedy na, mamy wydaną książkę, już uzgod- było uzgodnione z autorem, że jest wydana anonimowo i po jego śmierci, na przykład tuż, tuż przed wydaniem, tak, a już po wydrukowaniu przychodzi ten, przychodzi jego zstępny i mówi, no nie, to w zasadzie to ja bym chciał, żeby, ponieważ to jest moja rodzina, to ja bym chciał, żeby jednak to było podpisane tym nazwiskiem i, e, i w związku z tym, w związku z tym blokuję tą, to, to, to wydanie, nie wiem, żądając na przykład jako, jakiejś korzyści majątkowej. Myślę, że to też tutaj wyraźnie by wskazywało na jakąś sprzeczność, czy to z zasadami współżycia społecznego, czy jeżeli chodzi o tą gratyfikację, to właśnie z, ze społeczno-gospodarczym przeznaczeniem autorskich praw osobistych. I to jest wszystko, co chciałem Państwu przekazać. Bardzo dziękuję za uwagę.